Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich. Chciałabym Wam dzisiaj pokazać kilka młodych, które są na sprzedaż. I między innymi tutaj ten mulemans. Pięknie nam się wybarwia. Kolejny na sprzedaż młody Andalus. Jeszcze jeden Andalus. Akurat w trakcie pierzenia, końcówka. Biało-czarny gołąbek. Również w trakcie pierzenia. Wyglądają trochę jak sępy. <laughs> Tygrys. Z jednej strony jest bardziej biały. O, teraz się pokazał trochę. Obok niego również bardzo ciekawy gołąbek. Tygrysek ma z jednej strony czarne, o, a z drugiej strony jest bardziej jasny. I tak ma od pisklęcia, więc pewnie mu tak już zostanie. Tutaj młody tygrys, również na sprzedaż. Podobnie jak ten gołąbek. Wygląda jak fajny cielaczek. Są moje ślicznoty. Młody almond, samiec. Także na sprzedaż. Również jego siostra. Tak patrzę, gdzie są rodzice, ale nie widzę. Pewnie na zewnątrz. O! Tu jest siostra i ona jest tu. Także na sprzedaż.
Na sprzedaż jest również ten młody szpak. Tu jest ojciec almondów. Nie, przepraszam, to jest... Dobrze, to jest ojciec almondów. Także jeżeli macie ochotę na zakup młodych, zapraszam Was do kontaktu. Numer telefonu 505 457 018. Oczywiście można się kontaktować także przez YouTube'a lub przez stronę Hodowla Ptaków Egzotycznych i Gołębi Pocztowych Diamant na Facebooku. Jak najbardziej zapraszam. Na wszelkie pytania chętnie odpowiem. Myślę, że znajdziecie coś dla siebie. Chciałabym Wam pokazać jeszcze jednego ciekawego gołąbka. On jest w tej chwili, zdaje się, na zewnątrz. Postaramy się go Wam pokazać. Przepuścicie mnie. No tak, jest na zewnątrz, tylko gdzie?
Tutaj jest samica tego gołąbka, o którym mówię. Tam jest samczyk. Samczyk się skutecznie schował. Nie chce się pokazać. Ale jeśli się nam nie pokaże, to będzie ciekawy materiał na następny film. <laughs> Nie pokażesz się, nie? No mimo szczerych chęci niestety nie jestem w stanie wam pokazać, bo po prostu ucieka przed kamerą. Jeśli któryś z gołąbków, o których nie wspomniałam, zainteresuje Was, a widzicie go tutaj na filmie, oczywiście jeśli Was zainteresuje, no to zapraszam również do kontaktu. Być może o czymś nie wspomniałam. Przeprowadzam obecnie pewną redukcję, przebudowę stada. Dlatego część gołąbków będzie szukała oczywiście nowych domów.
Jest gołąbek, o którym mówiłam przed chwilą. Jest naprawdę bardzo ciekawy, aczkolwiek też bardzo płochliwy i wcale nie zamierza nam pozować. Postaram się przybliżyć. Niestety gołąbek jest bez obrączki. No tak akurat się zdarzyło. Ale i tak zostaje u mnie w hodowli, więc nie stanowi to większego problemu, tym bardziej, że nie lotuję gołębiami, więc nie jest to jakoś szczególnie ważne w tym momencie. Natomiast kolor jego, szkoda, że nie chce nam się pokazać troszkę bardziej z boku. No nie, odwróci się i koniec, kropka. <laughs> No niestety nie chce nam się pokazać. Choćbyśmy bardzo prosili. No i tyle, kochani. Ja mogłabym filmować i oglądać, przyglądać się i w ogóle przebywać z moimi gołębiami naprawdę bardzo długo.
Ale nie chcę Was zanudzać jakoś szczególnie. Bo tymczasem nam się pokazał. O, właśnie tego gołąbka chciałam Wam koniecznie pokazać, bo ma on naprawdę fantastyczną wręcz barwę. I jest to taki, no, skarb, że tak powiem, w mojej hodowli. W sumie to wygląda, jakby go ktoś specjalnie opryskał farbą. <laughs> Proszę mi wierzyć, że nawet takie głosy się pojawiały wśród laików zarzucających <laughs> właśnie opaćkanie gołębi niektórych farbą dla lepszego efektu. No, jest to zabawne, no ale niestety tak. Tacy ludzie również są. No i to tyle na dzisiaj. Jeżeli Was zainteresował, tak jak powiedziałam, któryś z gołąbków, serdecznie zapraszam Was do kontaktu. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i do następnego razu. Pa, pa.